W tym momencie najważniejszą sprawą, o której chcieliśmy powiedzieć, jest coś, co zbliża nas, zbliża się do nas za chwilę. Jest ze mną pan Konrad Hennig, który reprezentuje Forum Prawo dla Rozwoju, który będzie Państwu opowiadał o tym, jak wygląda w tym momencie system emerytalny i jakie proponujemy z tej okazji zmiany.
Szanowni Państwo, przygotowaliśmy raport pod tytułem Matematyka systemu emerytalnego, wskazując, iż wszelkie manipulacje aktywami zgromadzonymi w poszczególnych instrumentach systemu emerytalnego są populizmem, jeżeli nie dążymy do zrównoważenia pierwszego filara systemu emerytalnego. W momencie, kiedy mamy deficyt, na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat średnio ten deficyt wynosi trzydzieści jeden i pół miliarda złotych rocznie. W żadnym roku nie spadł poniżej piętnastu miliardów, to ponad trzydzieści miliardów rocznie transferowane każdego roku z budżetu państwa do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych ogranicza możliwości zakładania rodzin przez młodych ludzi, realizowania swoich potrzeb prokreacyjnych, co skutkuje najniższym w Europie współczynnikiem dzietności. Polskie kobiety mają najmniej dzieci, gdyż na to ich nie stać. Nie stać ich na założenie rodziny, na zakup mieszkania, ponieważ pieniądze trafiają do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Bez wyeliminowania tej dziury, bez zatkania tej trzydziestomiliardowej corocznej dziury w Funduszu Ubezpieczeń Społecznych nie jesteśmy w stanie posiadać zrównoważonego systemu emerytalnego. Czyli takiego, który budziłby zaufanie Polaków, który byłby podstawą do podejmowania decyzji Polaków zgodnie z ich preferencjami. Zmiana zaproponowana przez rząd dwa lata temu, która non-stop zdejmowana jest z posiedzeń, z obrad, zakładająca pobranie piętnastu procent opłaty przekształceniowej, nie nazywanej podatkiem, w zamian za tak zwaną prywatyzację tych środków, jest niczym nieuzasadniona, a wręcz rozbija założenie, na którym opierał się, opierała się reforma Jerzego Buzka stworzenia filara kapitałowego. W założeniu tamtej reformy było wykorzystanie mechanizmu procentu składanego, aby pracowały nie tylko składki odkładane przez Polaków, ale również kapitał zgromadzony w kolejnych latach. Czyli w kolejnym roku pracują coraz większe pieniądze. Pobranie w tym momencie piętnastu procent ze zgromadzonych środków w O F E no zupełnie rozbija to założenie, pozbawia Polaków możliwości dysponowania wyższymi emeryturami, tymi dodatkowymi kwotami wynikającymi ze świadczeń w O F E. Co więcej, jest to postulat formułowany przez bardzo wiele różnych organizacji, między innymi Związek Zawodowy Solidarność. Zupełnie nieuczciwe jest przejście z emerytury dożywotniej do emerytury kapitałowej krótkoterminowej. Założenie Założenie O F E było takie, aby świadczenie było dożywotnie. W tym momencie proponujemy Polakom likwidację emerytury dożywotniej. Dla tych, którzy pożyją dłużej, pieniądze dotychczas gromadzone w O F E skończą się po kilku latach i nastąpi ubytek w ich świadczeniach. Pobranie piętnastu procent dzisiaj w stosunku do niewiadomego opodatkowania emerytur w przyszłości jest nieuczciwym arbitrażem, zmuszeniem Polaków do dokonania wyboru pomiędzy wiadomą stratą dzisiaj, a niewiadomą stratą w przyszłości. Dlatego postulujemy pełną transferowalność środków, danie Polakom możliwości dokonania wyboru, dokąd pieniądze z O F E mają trafić. Czy mają trafić do P P K, czy na programy, pracownicze programy emerytalne, czy do I K Z E, czy do I K E. Bez żadnego znaczenia, bez pobierania żadnej opłaty. Faktyczną prywatyzację tych środków w ręce Polaków, a nie w ręce korporacji finansowych.
Szanowni Państwo, dyskusja o tym cały czas trwa i oczywiście wiemy, że te piętnaście procent to jest też sposób, żeby łatać dziurę budżetową, która jest ogromna. I, i w związku z tym, że cały czas dyskusja trwa, mamy nadzieję, że tego typu raporty i tego typu, tego typu opracowania przez takich specjalistów jak towarzyszący nam tutaj dzisiaj pan Konrad będą wysłuchiwane chociaż, ponieważ wiemy, że Prawo i Sprawiedliwość realizuje swoją agendę polityczną i musi jakoś te dziury łatać, ale jest to, jak widać po tym raporcie, do którego zachęcam wszystkich, żeby, żeby został przeczytany, będzie umieszczony na naszych stronach na pewno, udostępniony. Jak widać po tym raporcie, na pewno nie jest to coś, co będzie w przyszłości zabezpieczało Polaków. Dołączył do nas poseł Robert Winnicki. Zapraszam do zabrania głosu.
Dzień dobry, szanowni państwo. E, afera, jaka trwa od dwudziestu lat, bo tak to trzeba nazwać. Afera w postaci okradania Polaków e, matactwami związanymi z funduszami emerytalnymi musi zostać e, wreszcie przedstawiona i musi przede wszystkim znaleźć swoją konsekwencję również prawną. Mam nadzieję, że ten raport i to, co jest e, e, dzisiaj prezentowane, przyczyni się do tego, że wreszcie osoby odpowiedzialne w kolejnych rządach za to, że oszczędności Polaków, te, które powinny służyć im na emeryturze, są odbierane, zostaną pociągnięte do odpowiedzialności. Także dziękuję serdecznie i wzywamy tutaj do debaty na ten temat.
Konfederacja Wolność i Niepodległość.